Dzień dobry, cześć wszystkim, z tej strony Daniel. Słuchajcie, wiem, że dawno nie było odcinka, <laughs> ale to przez to, że usunął mi się, znaczy może nie usunął mi się save, ale po prostu robiłem backup save'ów, bo będę chciał niedługo zrobić Elden Ringa na aktualiza- aktualizacji jeden zero, czyli tej pierwszej, pierwszej i sobie w ogóle zobaczyć, jak to było z Elden Ringiem na tej pierwszej aktualizacji. I nie wiem czemu, jak zrobiłem ten backup save'ów i włączyłem sobie Bloodborne'a, to <laughs> zacząłem od koszmaru Menzisa. Także niestety, przez to, że nie miałem za wiele czasu w tygodni, um, robiłem Bloodborne'a raczej spokojnie i dopiero dzisiaj tak naprawdę <laughs> doszedłem do tego miejsca i będziemy, słuchajcie, bić się z Ludwikiem. W międzyczasie też y, zmieniłem sobie runę na taką, która da nam po prostu więcej fiolek do tej walki. No i co, moi kochani, wchodzimy! Sam generalnie boss jest mocno dość inspirowany mangą Berserk.
Please help us. An unsightly beast.
I koniem Rafałem oczywiście, walaszkowym.
A great terror looms. Oh, Ludwig the Accursed is coming. Have mercy. Have mercy upon us.
Swoją drogą ten gościu, który tam do nas e, mówił, ten trup, chyba z nim można pogadać po tej walce. Nie wiem, czy on coś daje, czy nie. Dobra, odblokujmy sobie w ogóle cel. Oj. Oj. Dobra. Dobra, pięknie. Dobra. Pyk. Ha! Aj. Aj. <laughs> Co za wymiana ciosów. Ojej. Aj, aj, aj. Ech. Nie tym razem, ziomeczku.
Oj, oj, prawie nas zabił. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. O, zabił tego typa, no to dupa. <laughs> Nie pogadamy z nim. I myk! Pięknie. I wam powiem, że w tej drugiej fazie, moim zdaniem on jest... E...
Hmm.
Daj mu jednak dokończyć.
Ah, you were at my side all along.
Tym drogą mam wrażenie, że to jest ten sam gościu, który podkładał głos pod Morgotha w
My true mentor, my guiding moonlight.
e, Elden Ringu. <laughs> No dobrze, dobrze. No i co, lecimy. Wow! Dobra, odsuwamy się. Oj, nie. Dobra. Aj. Aj, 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 aj. Dobra. U! No, i po Ludwiku, proszę państwa. O, dobra walka. Powiem wam, że Ludwik to jest dobry boss. Naprawdę. Ludwik jest dobrym bossem. Mm. <laughs> Ja nie wiem, jak ja to robię, że ta moja <laughs> postać to robi gesty, ale idealnie się dopasowała. Okej. Odpalmy sobie lampkę. Niestety z ziomeczkiem tutaj tym nie pogadamy, ale chyba on i tak by nam nic nie dał. Ale pogadajmy sobie za to z mm,
Good hunter, have you seen the thread of light?
Ludwikiem.
Just a hair, a fleeting thing. Yet I clung to it, steeped as I never wanted to know what it really...
Hmm. Najlepsze jest to, że on nagle sobie z nami normalnie gada. <laughs> Wszystko git. <laughs> No, może poza końcowym e, dialogiem, w sensie tym śmiechem takim.
Tell me, good hunter of the church, have you seen the light?
Weźmiemy sobie niego miecz.
Are my church hunters the honorable Spartans? I hoped they would be.
Mm, tak, powiedzmy, że tak.
Ah, good. That is a relief. To know I did not suffer such denigration for nothing. Thank you kindly. Now I may sleep in peace. Even in this darkest of nights, I see.
I mamy, proszę państwa, e, czternaście w tajemnej wiedzy. No to dupa. Chciałem założyć sobie tę, tę broń. Wiecie co? Dobra, to będziemy inwestować w sumie w moc tajemną w takim razie. To zabijamy go chyba, co? Żeby już nie cierpiał. Wiecie, jak to mówię o Ludwiku. Patriot, nie. Kutas, ale patriota, czy coś takiego. O, no i po nim. Daliśmy mu łaskę. Dobra, to co, co my tutaj mamy? Fiolki z krwią. piętnaście fiolek z krwią. Czy my tutaj damy radę się... Wiecie co? Dobra, cofnijmy się, weźmiemy sobie, kupimy, damy poziom i kupimy sobie przy okazji e, kilka fiolek w sumie z krwią. Jeny, dawno, znaczy dawno, no, może, no nieważne.
Gammon await. Go on, good hunter.
Chciałem powiedzieć, że dawno nie grałem, ale w sumie dzisiaj <laughs> grałem. Dobra. Mm, ja poproszę wiedzę tajemną w takim razie.
Very well, let me.
Za resztę sobie kupimy... Za resztę sobie... Co my możemy kupić? Papier, tylko jest strasznie drogi. E, odznaka tropiciela, mamy dwadzieścia. Dobra, kupmy sobie w sumie fiolki z krwią. Będzie gites.
I chodźcie jeszcze tutaj zobaczymy, co jest. Fragmenty krwawego kamienia oraz skały krwawego, znaczy krwawą skałę. Generalnie to bym sobie kupił na pewno. Nie wiem, czy teraz, czy może później. A, zobaczymy. W sumie latam z tą bronią. Też może coś innego bym sobie potestował, nie wiem, może wirującą piłę. Ramię amygdalskie może, co? Ej, bez kitu. Ale ma atak tajemny. Kurde, nie wiem. Nie wiem, co by tutaj wziąć. O, młot, grzmot też się widzę fajnie skaluje z siłą. Hmm. Swoją drogą, tak jak sobie patrzę, to mam wrażenie, po broniach przynajmniej, że większość broni jest jednak pod siłę w Bloodborne. Kolejny miecz, no może nie koniecznie pod siłę, no ale wymaga na pewno więcej siły. Młot, grzmot, wirująca piła. E, Tonitrus też jest raczej pod siłę, ramię amygdalskie jest pod siłę, rozpruwacz wiadomo, pod siłę i umiejętności spoko, to tak samo, topór tropiciela też bardziej pod siłę. Hmm. Nie wiem, czy się w ogóle opłaca grać pod, sił- pod zręczność, znaczy na pewno się opłaca, ale jakoś tak wydaje mi się, że większość broni jest zdecydowanie pod siłę w Bloodborne. Dobra, czekajcie, bo mieliśmy iść do dodatku. I z tego wszystkiego zapomniałem pójść. <laughs> Dawno nie, nie nagrywałem, aż się tak dziwnie czuję. Hmm. O, przy okazji mamy ziomeczka.
A tragic figure, but he will shame himself no longer. He died with his ideals untarnished. He was a true hero. Do you know why the hunters are?
Coś nam jeszcze powiesz?
Because it sprouted from their very misdeeds. Things that some would rather keep. A pitiful tale of petty arrogance, really. High time someone exposed the whole.
Z nim chyba będziemy walczyć, tak mi się wydaje.
Now, now, you seek nightmares and the secrets within, do you not?
Wydaje mi się, że ja z nim walczyłem na pierwszej postaci.
Now, now, you see.
No dobra, idziemy dalej.
Shrouded by night, but with steady stride. Colored by blood, but always clear of my proud hunter of the church.
Hmm.
Beasts are a curse, and only ye the true blades.
Ciekawe, nie, no chyba da na pewno radę jakoś tego ziomka tam stamtąd wyciągnąć. Wydaje mi się, że pewnie jakiś klucz będziemy musieli zdobyć. Aha. Przeciwnicy przed nami. Jasny gwint, dwóch idzie. I to ten dziadek strzelający i chłop z laską. Hm.
Shrouded by night, but with steady stride. Colored by blood, but always clear of mind.
Dobra. Tak, żeby się z dwoma naraz nie bić, w sensie odciągnąć ziomeczka z laską od y, strzelca.
Beasts are accursed, and curse is a shackle.
To chodźcie tutaj.
Only ye the true blades of the church.
Chodź, mordeczko. Nie, nie przyjdziesz? Nie. Nie, nie przyszedł. Nie, przy... Ole mistrz! Uuu! Uuu! Cholera jasna! O Jezu! No i co?
Shrouded by night, but with steady stride. Colored by blood, but always clear of mind.
No kurde, ja bym najchętniej do tego dziadka najpierw jakoś...
Beasts are accursed, and curse is a shackle. Only ye the true blade.
Tak. Haha! Pyk! Ale on jest mocny, ja ci dziękuję. Co tam, dziadku, mi dajesz? Kulę z żywego srebra, spoko. Tutaj możemy wejść, blokada. Pewnie jakaś pułapka będzie? Nie, nie będzie. Krew śmierci szału, spoko. Dobra, chodźmy tutaj. Tu będzie pewien typek. Chyba z nim będziemy generalnie walczyć, z tego co kojarzę.
Are you a hunter? Well, that's very odd. Do you hear the toll of the bell? Very well, the beast you seek will not be found.
Hmm.
Go back to your hunt, and if you have the chance, places better left untouched. Only a forward so brazenly roam.
Okej. No dobra. Co jakbyśmy mu powiedzieli, że... Słyszę.
Bears. Oh.
Aha, dobra, to już tyle. To ruszamy dalej. Generalnie ten odcinek będzie raczej taki krótszy, bo chciałbym te odcinki podzielić sobie na trochę krótsze, żeby po prostu więcej ich wyszło. <laughs> Dobra, czekajcie, tutaj coś będzie. Nie, tu nic nie ma. Tutaj coś będzie. A jest. I tu mamy pięść Grati, ok. Co to jest? Jakaś broń? Nie, to nie jest broń. Nie, szkoda. A tu? Nie, tu jest, patrzcie. Ha.
Kawał żelaza z otworami na palce. Potężna tropicielka prosta mm, Gratia nie radziła sobie z obsługą broni palnej, wolała za to grzmocić bestię tym kawałem żelaza, który przy okazji powodował ciężkie zachwianie wroga. Okej. Gratia była nieustraszoną tropicielką, a dla osób postronnych rzucanie się na bestię z niemal gołymi pięściami wyglądało niezwykle efektownie. Nic dziwnego, że ta broń została nazwana jej imieniem. <laughs> No, to trzeba przyznać, że za bardzo skomplikowana nie jest. <laughs> Taki kastet w sumie. Ciekawe. Okej. Jezu, dobra, ja już wiem, co tu będzie. To będą dwie baby, nie? No jasne, że tak. Ja pamiętam, jak pierwszy raz grałem, jak ja się z nimi męczyłem. Ciekawe w ogóle tutaj, czy ta przed nami to jest pastor Amelia. To trochę to niemożliwe, no bo w sumie pastor Amelię już załatwiliśmy. Jezu. Skudne szczury. Woo! Muszę uważać na ten, na um, kondycję. Strasznie tak gram mało kondycyjnie, że tak powiem. <laughs> Czekajcie, nie pamiętam, gdzie tu będzie ta druga baba. Wiedza wielkiego. Okej, spoko. Jest, Boże, jest. Zróbmy tak. Ona w ogóle ma chyba taką samą broń jak my. Nie, nie, nie. Z dwoma naraz to ja nie będę walczył na pewno. Chodź, chodź tu. Babo. Gdzie ty poszłaś? Ciągniemy ją sobie na spokojnie. No jest. Dobra. O Jezu, o Jezu. Pi. Nie. I mnie załatwiła. <laughs> Dlatego mówię, tutaj trzeba będzie mm, uważać zdecydowanie. Dobra, dajmy sobie śmierć. Też generalnie trochę głupio pograłem. O, dwadzieścia pięć. To jest to, jak ci nie załatwi bot, znaczy boss, a jakiś zwykły mobek N P C. <laughs> A ty tu dalej jesteś, ziomeczku.
Now you see.
Okej, okej, dobra, to, to idę. Na szczęście tutaj tylko tych załatwię i nie będę już musiał nic eksplorować, także w miarę szybko...
Shrouded by night, but with destroy.
O Jezus. Zrobimy tak.
Ojej. Dobra, pięknie. Kula z żywego srebra. Okej. I możemy ruszać na górę. Wiecie co? Dajmy sobie... O. Przydałby się coś do rzucania. W sensie na pewno by się nam tutaj przydał zatruty nóż czy coś takiego. Będziemy musieli kupić w następnym odcinku sobie kilka zatrutych noży. Jest tutaj baba. Oj, głupio. Uuu, tu ta z magii uderza, dobra. To kolejny powód, żeby... Ups, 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 ups. Głupio. No, chodź, ej, ty, no, gdzie uciekasz? Dobra. Nice, załatwiona. Teraz tylko jeszcze babę maga trzeba załatwić. Było jedenaście tysięcy, nieźle. Ale była mocna. O, baba mag. Ha! Chodź tu, pastor Amelia. Dobra, no udało się. No i słuchajcie, lecimy po mm, skałę. Kolejną dużą. Możemy sobie zrobić teraz tutaj tak. No i ruszamy na górę, chociaż my jeszcze zjedziemy w sumie. Odpalimy sobie jeszcze na chwilę lampę tylko, a nawet na dłuższą chwilę.
I tą lokację generalnie będziemy robić w przyszłym odcinku. Palmy sobie lampę i idziemy po skałę. Myk. Dobra. Okej. No i to jest takie typowe, w sumie te windy to no w Elden Ringu tego jest masakrycznie dużo. No i tutaj będzie czaszka Laurensa i dzięki temu będziemy sobie mogli... A... No dobra, ej, halo, ja chcę zjechać na dół teraz. Dzięki temu sobie co będziemy mogli? A, walczyć z Laurensem, no tak. <laughs> Chyba, tak mi się wydaje, że żeby e, walczyć z Laurensem, to musimy tą czaszkę e, dać mu. W sensie tej bestii, która sobie tam na ołtarzu czeka. No halo. No. I tutaj zdobędziemy skałę, z tego co pamiętam. I jest, proszę państwa. Mhm. Aha, w ogóle byłem... <laughs> Co? Okej, dzieło kościelne. Działo kościelne, przepraszam. Potężna broń, okej, używana przez Kościół Uzdrowienia. Działo strzelające parabolicznie, którego pocisk wybucha przy zetknięciu z celem. Okej. Aha, czyli to jest pewnie to działo, którym mm, strzelał ten wielki, wielki chłop. Hmm. No dobra, proszę, no dobrze, proszę państwa, słuchajcie. Będziemy kończyć w sumie zaraz odcineczek. dwadzieścia pięć minut wyszło. Walka z bossem wyszła. Raz zginęliśmy oczywiście. Zauważyłem, że to jest praktycznie jakaś tradycja, że zawsze musimy ginąć na odcinku i to oczywiście nie przez jakiegoś bossa czy coś w tym stylu, tylko przez jakiś <laughs> mobków. <laughs> No halo. Nie? O. Ciekawe, gdzie jest dźwignia, na którą trzeba nacisnąć, a podejrzewam, że to pewnie to. W sumie.
No i okej, proszę państwa, jest dwadzieścia pięć minut nagrania, a my stoimy przed walką z Lady Maryją. Jezu, to będzie sala badań. To jest straszna miejscówka. Generalnie moje najbardziej znielubiane miejsce chyba z całego D L C. W sensie, żeby nie było, ja lubię to miejsce, ale jest ono przerażające, jest straszne, ale mega klimatyczne. No w sensie to już czuję się praktycznie mega taki klimat Lovecrafta, praktycznie jakby się było w jego powieściach. I można, i mimo, że można praktycznie to powiedzieć o całej grze Bloodborne, to w dodatku to wręcz wycieka ten klimat z ekranu, a szczególnie ostatnia miejscówka, która będzie po właśnie tym miejscu. No dobrze, kochani, moi drodzy. Dzięki, że ze mną byliście. Mam nadzieję, że walka wam się podobała. Mam nadzieję, że wybaczycie mi ten <laughs> dłuższy okres nie wstawiania filmów. No ale mówię, no po prostu zjebałem, zepsułem backup save'ów i musiałem jeszcze raz całą szkołę Menzisa, znaczy można, no nie całą szkołę, no ale tam prawie całą szkołę Menzisa przechodzić i, i no. I tak wyszło. Także dzięki, że ze mną byliście. Pamiętajcie o łapce w górę, o subskrypcji, o komentarzu i to wszystko. Także trzymajcie się, hej!